Siema, siema. Mam dzisiaj dla was nową, fajną strategię. Jest ją w stanie robić każdy, kto jest w stanie robić e, mapki T szesnaście, czyli w tej chwili, e, w tym momencie ligi większość osób. E, No i macie tutaj w tle jedną przykładową mapkę. E, Możecie sobie zobaczyć, jak fajnie to tutaj spada. Będziemy farmić mapy T siedemnaście, dokładnie to ziggurat, bo one są najdroższe. Em, No i zarobek jest bardzo przyjemny, tak jak powiedziałem, może to robić każdy, więc zapraszam do oglądania. E, Oglądajcie uważnie film, em, ponieważ e, możecie mm, coś ominąć, a tego byśmy nie chcieli, bo później e, niektórzy piszą, że im nie działa, więc oglądajcie uważnie e, i zapraszam do oglądania. Chciałem jeszcze poinformować, że od wczoraj streamuję na Twitchu. E, Link do mojego kanału Twitch będzie w opisie filmu i w przypiętym komentarzu, więc jeśli jeszcze nie zostawiłeś tam followka, to e, możesz wejść i zostawić i z góry dzięki. Jak widzicie, mapki lecą bardzo przyjemnie. Z tej akurat mapy wyniosłem cztery zigguraty, każdy po dziewięćdziesiąt chaosów sztuka. E, No i czasami się tak zdarza, więc no taktyka jest super i może ją robić każdy. Dobrze, przejdźmy do atlasu. E, Tutaj polecam oglądać uważnie i nie skipować. Em, I oczywiście link do atlasu będziecie mieli w opisie. Mm, I teraz tak. Wytłumaczę wam pokrótce, mm, dlaczego w co poszliśmy i co można skipnąć, jeśli macie troszkę mniej punktów. E, oczywiście wybieramy wszystkie shriny, bo one dużo, dużo paczek mobów dodają i to wam powiem, dlaczego paczki mobów są potrzebne e, przy skarabach. Akurat pacz, paczek mobów chcemy jak najwięcej. Bierzemy wszystkie e, mapki, jakie można. Tutaj nie omijajcie żadnych punktów. Em, gwarantujemy sobie Mirror of Delirium, bo to będą dodatkowe dropy, bo więcej mobków po prostu będzie na mapie, a i tak mapki szybko przelatujemy. Jeżeli macie słabszy build i e, troszeczkę wolniej e, te mapki robicie, to możecie z Delirium sobie zrezygnować i pójść w cokolwiek innego, w jakieś skaraby czy cokolwiek. E, altary czerwone, e, w moim przypadku możecie też wybrać niebieskie, jeżeli wam bardziej odpowiadają. E, z tym, że zawsze idę w czerwone altary do tego momentu. Mm, Tym razem bierzemy też punkcik na dodatkowy progres, e, bo częściej będziemy dzięki temu lecieć Invitation, a to też jest dodatkowy zarobek. E, I teraz bardzo ważne, idziemy w mapy syntezisowe, idziemy w mapki mm, shaperowe i elderowe i w mapki conquerorowe, w sensie szanse na drop z nich. Em, I przy skarabach właśnie wam powiem, e, jak ta taktyka dokładnie działa i czemu takie wybory robimy. No i oczywiście trochę explicitów. E, Jeżeli macie mniej punktów, to możecie sobie e, tutaj na przykład te quantity zdjąć. E, Już troszkę punktów zaoszczędziliśmy, można też parę explicitów, e, ewentualnie, czy tutaj te trzy punkty sobie cofnąć i te harbingerowe. Jeśli macie mniej punktów, to możemy tak zrobić, ale oczywiście już jest taki moment ligi, że mam nadzieję, że większość ludzi e, cały atlas lub większość atlasu ma zrobione. Mm, Dobrze, przejdźmy do skarabów i do omówienia, jak w ogóle działa ta taktyka. Dobrze, i rozmawiając o skarabach, w końcu mogę wam wytłumaczyć moją prostą, ale jakże genialną taktykę. Pierwszym skarabem jest skarab, który sprawia, że e, każda paczka mobów ma piętnaście procent szans, że zamiast mniej będzie randomowy Atlas Boss. I każdy Atlas Boss będzie miał modifiery e, naszego Final Map Bossa, czyli bossa naszej mapy po prostu.
I teraz wjeżdża drugi skarab, że boss naszej mapy zawsze dropi unikatową mapę. A jak pewnie wiecie lub nie, każda mapka tier szesnaście ma szansę zamienić się w mapę tier siedemnaście, nawet te unikatowe. Więc z tego będziemy te właśnie siedemnaście, konwert na siedemnastki robić. Bierzemy skaraba na duplikację map, bo często nam się zduplikuje, polecą nam dwie siedemnastki, a nie jedna. I bierzemy skaraba na Hunted Traitors, ponieważ Hunted Traitors dodaje bardzo dużo paczek mobów na mapie, a każda paczka, jak wiecie, może się zamienić w Atlas Bossa, więc to jest super. I to jest taka wersja bardziej budżetowa. Ten skarab jest troszkę droższy, bo kosztuje dużo więcej, on tam kosztuje około dwudziestu chaosów, a ten jeden chaos. No i ten sprawia, że przy shrine'ach też się respią te Atlas Bossy, aczkolwiek nie uważam, żeby to było opłacalne. Możecie to sobie przetestować, ale wydaje mi się, że na tym setupie, który jest tańszy, tańsze odpalenie mapki, i tak bardzo dobrze na tym wychodzimy i wydaje mi się, że na godzinę powinno z tego wyjść więcej, ale to też jest opcja, alternatywa, możecie sobie to przetestować. No i tak to działa. Dodam tylko, że wcześniej wzięliśmy też w Atlasie te punkty właśnie na Conqueror Map, na Shaper i Elder Guardian Map i na Synthesis Map. I to są mody na Final Map Bossa, więc ten Atlas Boss, który bierze mody też z Final Map Bossa, to ten każdy Atlas Boss też będzie nam dropił te mapy, czyli będzie nam leciało bardzo dużo Conquerorowych, Synthesisowych mapek i Elderowych, Shaperowych, więc bardzo warto to wziąć, bo to też nieźle boostuje zarobek. Mapki będziemy rolować przy użyciu regexu, ponieważ jest to bardzo e, łatwe, e, dużo łatwiejsze. E, ja sobie wziąłem osiemdziesiąt quantity przynajmniej, żeby miały moje mapki, no i żeby nie miały e, tych modów, których nie chcę robić, ja aż czterech nie robię, jeżeli wasz build jest w stanie robić więcej modów, to też będzie wam łatwiej to zrolować. No i jeżeli już ustawimy regex, jaki chcemy, to klikamy sobie tutaj copy i wrzucamy to do stasha w grze. I teraz wam pokażę, tutaj w highlight items, nie? Po prostu tu wklejamy i pokażę wam, jak ja te mapki rolowałem. No jak widzicie, mamy już przygotowany nasz regex. Oczywiście wszystkie mapki wbijamy od razu na dwadzieścia procent quality chiselami. To jest pierwsza rzecz, którą robimy, jak one są białe. A następnie zaczynamy je alchemiować i skuringować, aż wyjdą na mapki, które chcemy docelowo latać. Wspomnę tylko, że tych mapek leci dużo, więc na początek tylko sobie kupcie parę mapek, a później już będziecie je w stanie sustainować i nie będziecie musieli kupować tych mapek, będziecie ich mieli nadmiar. No i oczywiście najlepiej sobie zrolować takich mapek z pięćdziesiąt czy sto, kupić sobie zapas też duży skarabów i po prostu lecieć do oporu, a później wszystko sprzedać. Koszt rolowania tych mapek jest bardzo niski, każdy ma teraz dużo skuringów i alchemii i tak naprawdę nie wliczam tego jakoś za bardzo do wyniku końcowego, ponieważ ja sobie akurat ustawiłem osiemdziesiąt quantity i takie wymogi dosyć spore. Jak sobie ten regex zrobicie trochę łatwiejszy, to co druga mapa wam będzie wchodzić, więc to akurat nie jest żaden koszt w tym momencie ligi, Tym się nie musimy martwić. Oczywiście musimy pamiętać o sfavorowaniu mapy Toxic Sewer na wszystkie sloty, jakie posiadamy. No i wrzucamy sobie nasze skaraby, wrzucamy już naszą wcześniej skraftowaną mapkę. Mam nadzieję, że tych mapek już skraftowaliście sobie więcej. E, oczywiście dodajemy czerwony altar lub niebieski, jeśli, jeśli wybraliście w atlasie. Ja wybrałem czerwony, więc wybieram czerwony. Mm. Jeśli chodzi o craft, to za trzy chaoski sobie dodajemy Domination, ponieważ on dodaje trzy shriny dodatkowe, a każdy shrine daje nam e, dużo paczek mobów, które mogą się zamienić w Atlas Bossa, a jeśli macie tego skaraba, e, który dodaje, że przy każdym shrine jest Atlas Boss, no to jeszcze będziecie mieli e, dużo więcej tych Atlas Bossów, jeżeli tą wersję alternatywną z tym drugim skarabem lecicie zamiast Hunter Tra- Hunted Traitors. Dobrze, możemy przejść już do loota, ponieważ jak robić mapę pokazałem wam na początku, tutaj nie ma nic specjalnego, po prostu wchodzimy, zabijamy wszystkie moby um, i Atlas Bossy, które się zespawnują. No i przejdźmy do podliczenia samego loota. Jeśli chodzi o ten loot, czyli całą resztę oprócz map, to Exilence pokazuje nam sto osiemdziesiąt jeden chaosów i to oczywiście jest głównie Invitation, które mamy gwarantowane z tej ilości map, którą jesteśmy w stanie zrobić w godzinę. No i same mapki podliczymy mm, zarówno tylko i wyłącznie mapy T siedemnaście, jak ktoś jest, ktoś jest leniwy, ale też podliczymy z tą resztą całą map. Je da się sprzedać jak najbardziej, czy to w bulku na T F T, czy po prostu po nie-, najniższych cenach na PoE Trade to też schodzi, ale policzymy oba, jakby komuś się nie chciało bawić w tą resztę map, to może sprzedawać tylko siedemnastki i tak zrobi fajny profit i zaraz wam to udowodnię. Wszystkie te mapki razem wzięte są warte dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt chaosów. Dodajemy sto osiemdziesiąt jeden z tej reszty z Exilence, to mamy dwa tysiące czterysta trzydzieści jeden i teraz musimy to podzielić na dwadzieścia, ponieważ zrobiłem dwadzieścia map. To jest loot z dwudziestu map. Mamy sto dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt pięć i teraz um, odejmujemy czterdzieści chaosów, bo tyle kosztuje zrobienie jednej mapy. Mamy osiemdziesiąt jeden, pięćdziesiąt pięć i mnożymy to razy trzydzieści, ponieważ ja jestem w stanie zrobić trzydzieści takich mapek w godzinę. Te mapki robię lekko poniżej dwóch minut. Um, więc mamy dwa tysiące czterysta czterdzieści sześć i to dzielimy na dziewięćdziesiąt pięć, ponieważ po tyle jest w tej chwili Divine. Mamy dwadzieścia pięć przecinek siedemdziesiąt pięć Divine'a na godzinę. A jeżeli policzymy same mapki T siedemnaście, czyli bardzo łatwy sposób, tutaj będziemy mogli to wszystko bardzo łatwo, szybko sprzedać. Dodajemy sto osiemdziesiąt jeden z Exilence, wychodzi nam tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden, dzielimy na dwadzieścia, odejmujemy czterdzieści, tak jak wtedy mamy pięćdziesiąt dziewięć zero pięć i mnożymy to razy trzydzieści map, które zrobimy w godzinę. No i oczywiście znowu dzielimy na dziewięćdziesiąt pięć, ponieważ tyle kosztuje Divine i tak nam wychodzi osiemnaście przecinek sześćdziesiąt cztery Divine'a na godzinę. Bardzo przyjemny według mnie zarobek. Ja jeszcze tutaj dropnąłem Voidborn Reliquary Key'a, ale to akurat fart, więc go nie doliczam, chociaż na tych, w tej strategii latamy mapy bardzo szybko, robimy ich bardzo dużo w godzinę i zabijamy bardzo dużą ilość mobów, więc boostujemy sobie szanse na te różne ciekawe dropy, nawet na Mirrora można powiedzieć, no bo czym więcej tych mobów na godzinę po prostu zabijamy, to więcej tych szans mamy. Oczywiście to nadal jest mikroszansa, ale zawsze minimalnie większa. Dobrze.
To by było na tyle w tym filmie. Korzystajcie sobie ze strategii. Jeżeli film Wam się spodobał, dotrwaliście do końca, zostawcie proszę tą łapkę e, czy komentarz dla zasięgów, to na pewno bardzo pomaga e, piąć się filmikowi wyżej. Możecie też wpaść na mojego Twitcha, którego podałem na początku, zostawić tam followka. E, no i dzięki za oglądanie. E, zapraszam do kolejnych filmów, które będą już niedługo. I pozdrawiam wszystkich, miłego dnia.